Cześć, witajcie. Dzisiaj podejmuję próbę reanimacji storczyka. Myślę, że jakieś tam szanse istnieją, choć wygląda to tragicznie. Zresztą jak sami widzicie, jest już tutaj ta część całkowicie zasuszona. Znaczy tak przynajmniej mi się wydaje. Jak to oglądam, dotykam, to wszystko jest już twarde, suche, nie wykazuje jakichś oznaków życia. Ale te korzenie tutaj jeszcze jakiś taki objaw życia mają. Chyba już ze 2 dni temu włożyłem do wody. Do wody i zobaczcie, zupełnie się zmienił kolor tych korzeni. Nabrały takiej właśnie koloru, zielone się ładnie stały, takie żywe. No i zobaczymy. Włożyłem to do czystej wody, oczyściłem wcześniej z tego podłoża oryginalnego i zobaczymy. Myślę, że jakieś szanse istnieją. Dlatego zamiast wyrzucić to do kosza, postanowiłem to zreanimować. Pamiętajmy, że przed taką czynnością należy dokładnie te korzenie oczyścić z podłoża tego skory, czy tam wiórków kokosowych. Nie może być, muszą być czyściutkie. Wówczas wkładamy do naczynia z wodą. Nie musi być mocno zanurzone, tylko tam powiedzmy, żeby te końcówki tych korzeni były zanurzone w wodzie. No i pozostaje nam czekanie. Myślę, że za jakiś czas zobaczymy tego efekt. Minęło 5 tygodni, dlatego sprawdźmy, co się dzieje z naszym storczykiem. No jak widzimy, na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że nic wielkiego się nie dzieje, nie? Korzenie jak były, wodę staram się tam podmienić przynajmniej raz w tygodniu. Tutaj wszystko jakby bez zmian, ale jest zmiana. Obrócimy to i spójrzcie. Zaraz może jakoś tak ustawię, żeby to było dobrze widać. O, może teraz. Spójrzcie tutaj. Pojawił się liść. Także jest. Może troszkę jeszcze bardziej Wam spróbuję to pokazać.
Widzicie? Jest listek. Wyszedł, także no jest dobrze, jest dobrze. Naprawdę można by myśleć, że to już było do wyrzucenia, a jednak widzicie, warto próbować i jest możliwość regeneracji. Jeżeli te korzenie wykazują chociaż takie minimum jakieś, chociaż to już się wydawało, jak ja to brałem, że to już jest całkowicie zasuszone, całkowicie, bo naprawdę to było już po prostu tak suche i twarde, ale gdzieś tam wewnątrz jeszcze jakieś żyłki były aktywne. No i z tej wody pociągłem. Korzenie się ożywiły. Korzenie się ożywiły. Zrobiły się zielone. Widzicie? Listek jest. Także chyba się udało. Nie wiem, potrzymam jeszcze dalej w tej wodzie. Potrzymam dalej jeszcze w tej wodzie, ale niebawem trzeba będzie to przesadzić właśnie do podłoża typowego dla storczyków, takiego z kory wiórków kokosowych. No i później już normalna uprawa, nie? Ale jeszcze chwilę dam mu szansę, żeby jeszcze troszkę większy ten system liściowy się rozbudował. No i później chyba jednak przesadzę do normalnego podłoża dla storczyków.
Mamy właśnie 8. tydzień. Jakiegoś szalonego przyrostu nie ma. Wypuścił drugi liść. No i takim, powiedzmy sobie, powolnym tempem się cały czas rozwija. Pozostaje nam dalej czekanie i obserwowanie go. No i 12. tydzień. Oczywiście liście zwiększyły swoją objętość, zaczął wypuszczać trzeciego listka, także wszystko jest ok.
I mamy 13 tydzień. Trzeci liść coraz większy, ale nie tylko. Również wypuścił już swój własny korzeń. Także zmierza ku temu, żeby tą nową część oddzielić już od tej starej i już z własnym systemem nowym, korzeniowym posadzić go do właściwego podłoża. No i to tyle. Życzę powodzenia w regeneracji storczyków. Do zobaczenia wkrótce. Cześć, trzymajcie się.